Hello.
Hello? Chyba hejo.
Hajo, nie ma.
Ej, ale nie, dobra, wchodź, wchodź szybko do koła.
Teraz zobaczę, jestem.
O, udało się, w ostatniej chwili to byś cię nie było już. I wy...
No, ostatni raz zgubiłem ciebie.
Tak, bo robiliśmy taką próbę i Mason normalnie se poszedł do Blue i go Blue złapał. W pierwszej rundzie, rozumiecie? Zaczęliśmy co dopiero grać, a i go złapali.
Ale to nie była moja wina, ty szybko poszłeś.
Miałaś się ze mną, ja cię szukam, a ty y, ten, nie wiadomo co robisz.
Ale, a przepraszam, jak potwór e, zabije mnie, co robimy?
Yy, no patrzysz na mnie, ale jak wcześniej cię zabiję, to po prostu robimy potwórkę.
Mhm. A ty jak szybko jedziesz, ja nie mogę szukam ciebie.
Zobaczymy, jak to pójdzie.
No, raz zobacz, jak gdzie jesteś. Ja szukam na inny po.
Co, gdzie jesteś? O,
O matko, znowu dziadek przyszła.
no na pewno.
O, on zawsze ma prawo.
A gdzie jesteś? My Sambo, my Sambo, jesteśmy Sambo. A czemu ty nazywasz się my Sambo?
Nie wiem, bo pierwszy raz wybierzem tego imię.
Kurde. Ej, po, po...
O, ochrona.
Mesa, ja, ty, ja, ty czytasz, okej? Najpierw teraz ja, ja, a potem ty.
No to teraz ty, ty, ty w ogóle ty czytaj.
Co to? Co na... Ty czytasz teraz.
A!
Twojej kolej? Po kolei czytamy, ty i ja.
No, ale ja mam po angielsku. Mm.
Monster mówisz? Jestem pewien, że to tylko twoja wyobraźnia.
No. No, trzeba tak.
Tutaj... Ej, jak coś, to, to cofniecie i zobaczycie, co to, tu pisze. Trzeba y, y, znaleźć sygnał S O S, no.
O, no może.
Czyli musisz takie jakby te żółte i niebieskie zbierać, takie pineski.
Ojej, matko. Znowu ta czerwona.
Mesa, ale musisz... Ej, łapki w górę, żeby Mesa y, y, wytrzymał do patrzydełek.
Oho.
Że... Mesa, bo to jest najprostszy poziom. Tu możesz bez kartą lataj. I szybko lecimy do drzwi, Mesa, żeby mieć jak najwięcej tych.
Dobra. Ja będę u ciebie.
To będzie zabawne. Ty tak, to będzie zabawne. Idę, pójdę po resztę. O kurde, on idzie po więcej potworów. Dobra, lecimy.
Ja pierdolę.
Lecimy. Za...
Czekaj, ja zgubiłem. Gdzie jesteś?
Kurka, no weź.
Gdzie jesteś?
Ja już do wyjścia jej poszłam.
Ja też będę u ciebie.
Ej, no ej, nie zauważyła latareczki. Gdzie jesteś, człowieku?
Nie wiem, ta dziewczyna czeka.
No bo ona już się boi wychodzić. No chodźże.
Aha. Chodź, gdzie idziemy?
Szybko. Idziemy do Tyrolka.
Idziemy.
Chodź za mną.
Jestem z tobą.
No to chodź.
Do tego mostek?
Tak.
A gdzie teraz?
Do Tyrolki idziemy.
Czekaj, ja dużo ludzi są.
No chodź, bo ja czekam na ciebie.
Aha.
I ty, puść Tyrolka. Ui. No weź, no to...
No, jestem, no jest.
<laughs> Jesteś?
No.
Dobra, a Blue idzie tu, kurde.
A ja nic nie widzę. A gdzie jest to?
Chodźże, no gdzie ty poszłeś?
Nie wiem, gdzie jesteś.
Tu jestem! Ej, no dobra, idziemy.
A co teraz?
No chodź za mną. Do drzwi! Do drzwi!
A, to gdzie? A co teraz?
No i na dół. No i chodź. Widzisz mnie?
Tutaj? No, widzę ciebie.
To chodź, za mną się trzymaj.
Ale ty jesteś tutaj.
Dobra, idziemy tu.
Lewo, prawo.
Nie tam, w drugą stronę.
A, czekaj, czekaj, ja pierdolę.
Mysa. Mysa.
Zgubiłem ciebie.
Tu jestem, ej! Czemu uciekaj?
Co tu jest tam?
Chodźmy. No chodź! To jest y, tron Blue. Chodź. On ma tu swoją siedzibę. Chodź, bo jeszcze nas przyłapie.
No, jakie ładne okulary mam.
No chodźże!
No okej. Gdzie jesteś?
<laughs> Do ten drugi drzwi. O, tu.
A, widzę ciebie. Cześć.
Chodź.
Tutaj jest księgarnia. Ojej. Gdzie jedziemy w ogóle?
Chodź za mną.
Chodź ze mną. Ho, ho, chodź. Jedziemy.
Chodź, idziemy do koła.
Ojej.
Tu cię Blue nie znajdzie, nie może wejść do koła.
Naprawdę?
No, chodź, szybko!
A zobacz.
Czekaj. No, Mesa, razem, wyjdź.
A.
Wyjdź z koła.
Nie może, ja umrze.
Nie umrzesz!
Tak.
Nie!
Jest wysoki.
Nie umrzesz!
Czekaj, jaki ładny widok jest tutaj.
Po, nie wychodź, ja do ciebie wejdę, okej?
Raz, dwa, trzy, tak, szybko. Już będę na dole. Już!
Okay?
No.
Dobra, jesteśmy.
No, jesteśmy dobrze.
A fajnie, co nie? A później pójdziemy na takie zielone.
No, ale ja boję się o takiej wysokiej.
Dobra. Pierwszy poziom jest łatwy.
A co robisz tam? Ty głowa... A, <laughs>
Nie, to ja, to w twoim poziomie. Ale ładne. A w ogóle, Mesa, jeszcze jedno kółko, nie wychodź, jeszcze jeden.
ale patrz, co robisz, człowiek?
Bo ja chcę ci coś pokazać.
Jeszcze jeden, no może.
Tak, e, zrób tak jakby, takie mniej koło. Taki ten, hop. I popatrz na chwilę. Patrz, tu, tam, zrób tak i tu jest taki laser, widzisz? Taki płot do laser była.
No. No widzę.
Dobra, teraz wychodzimy.
Jak gdzie jedziemy?
Hop.
Jestem.
Ja też. Dobra, a gdzie poszłeś? Chodź, idziemy do...
Nie wiem. Czekaj.
Poczekaj, trzeba patrzeć, czy nikt nie ma. Chodź tam.
Chodź, chodź. Ale powoli jedź.
Nie powoli! To właśnie coś...
O ja pierdolę.
Kurde!
Nie czekaj.
Uciekaj! Uciekaj i się schowaj! Do zamek! Idź do zamek! Do zamek!
Nie da się.
Schowaj. Dobra, bo wy koło i zamek ci nie odnajdą. Patrz, zrób tak. I zrób tak. Hop.
Jestem w zamek.
Ale ja zostawiliśmy mnie sama z tego potwora.
Wii. Ej, a zobaczmy, ile jest graczy w ogóle. Żebyśmy nie byli tu sami czasami. O kurka!
osiemnaście jeszcze.
Ej, patrz, ile graczy jest, bardzo mało. Pięć nas jest.
Naprawdę?
No ej, trzeba szukać, bo ej, jest y, podświetlone, jaki jest światła, żeby ci. Ona jest na dół.
No. A co, gdzie idziemy? A gdzie poszłeś? O, ho, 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 ho. O, znowu jest.
O nie, znalazł mnie.
Ale ja jestem gdzie.
<laughs> Patrz, nawet Emilia dwa tysiące pięć.
O, o, poszło tam. Dalej.
No, Mesa, to ty, ja cię patrzę. O, jesteś, Mesambo. Ja będę ci patrz. Ale w sumie to nie ma sensu troszkę.
To gdzie ja idę?
No idź szukaj ten, y, latareczki, ten. Je ostatni trzeba znaleźć. Ale ja wiedziała, że do most jest właśnie.
To idę tam.
Do most ten, gdzie był Blue. Ale Mesa to nie ma... O, ktoś znalazł, ale to nie ma sensu, bo to jest... Może Mesa, ja pój... Jak...
A co to jest tam?
Może od nowa pójdziemy, bo to jest dopiero pierwszy poziom. A jeszcze od nowa?
Hmm. Czekaj, co dziadek powie.
No ale to i tak Mesa.
O, dzień dobry, co to się kola.
Mesa, zróbmy od nowa.
To pierwsze odcinki skończyły.
Nie, nie ma drugiego.
Dziękuję wam.